Ten Jerzyniew w kamaszach. Odcinek trzydziesty dziewiąty.
No i po przysiędze. Z racji tego, że w zasadzie wszyscy byli zdziebko trzaśnięci, to wypiliśmy po zakończeniu służby tylko jeszcze po garnuchu, pozostawiając zgromadzone trunki na lepsze czasy, czy też załóżmy obchody rewolucji francuskiej lub rocznicy urodzin Gandhiego, takiego indyjskiego prawie Lenina, co to skurwiel szczerbaty był i w prześcieradło zawinięty chodził. No bo ponoć kolonisty angielskie to mu portki suszące się na sznurze pod chałupą zajebali. W przeciwieństwie do Janka i jego ekipy, cała ta nasza komisja antyalkoholowa otrzymała nazajutrz po dniu urlopu od politycznego, a służba na biurze przepustek za walkę z alkoholizmem, bardzo wysoką skuteczność i ideologiczne, jak to powiedział polityczny, zaangażowanie dostała aż po trzy dni urlopu. Polityczny nawet miał w planach wysłanie listu pochwalnego do Janka rodziny i jego ekipy za to wzorcowe zachowanie. Co się biedny Janek nie natłumaczył, aby polityczny odstąpił od takiego pisemnego wyróżnienia, to głowa mała jak się chłopina składał. Przecież jak twierdził Janek, ojciec to mógłby zawału dostać czytając, jak to on z alkoholizmem skutecznie walczył. A dziadek to mógłby pomyśleć, że Janek to się do partii zapisał lub dostał konkretnego pierdolca. W poniedziałek po przysiędze w jednostce był konkretny luzik. Łukasz może oddawał się degustacji tych suwenirów lub może już trzeźwiał. No w każdym bądź razie to w robocie go nie było. A z tego, co było nam wiadome, to kociarstwo na kompanii szkolnej szykowało się właśnie do przejścia na swoje kompanie. No a i my oczekiwaliśmy na uzupełnienie uszczuplonego przecież stanu osobowego na rozpoznawczej. Mocno też byliśmy ciekawi, co też to za ekipę nam tu przydzielą. W międzyczasie okazało się również, że Lucjan podczas tej przysięgi to przerósł kurwa sam siebie i to razem z Józkiem, albowiem Józek nie tylko z Mirkiem targali gorzałkę na kompanię, ale i również różne tam wiktuały z kuchni swojskiej, jak oczywiście kiełbasę, szynki, polędwicę, a nawet i nóżki w galarecie przywiezione przez familię jakiegoś tam młodego na przysięgę. To, że Lucjan miał u Rolfa duże poważanie, to o tym to już mówiłem, ale że miał i tak konkretne chody, tego to się nikt by nie spodziewał, albowiem Rolf pozwolił Lucjanowi trzymać wiktuały tej całej kuchni swojskiej w jego kuchennej chłodni.
No tego to by nawet i kurwa główny kwatermistrz Układu Warszawskiego w czasie wojny się nie spodziewał. Co prawda Rolf dostał zero przecinek siedemdziesiąt pięć żyta, ale jak twierdził Lucjan, to chuj tam z flaszką żyta. Ważniejszym jest to, że do Rolfa będzie można w sprawach Michy w przyszłości jak w dym ruszać, co też okazało się później i faktem. We wtorek na kompanię przymaszerowało kociarstwo. No co by tam nie mówić, wszystko wskazywało na to, że na kompanii szkolnej docierani to byli konkretnie, no bo i panika na ich ryjach była wymalowana. Mimo że ziomki z naszych stron, no to w przeciwieństwie do naszego poboru, nie tworzyli jednak wrażenia jakiejś już dogranej czy zgranej paczki. Respekt do starego wojska mieli jednak opanowany do perfekcji. No i widać było, że na unitarce to konkretnie po zaworach dostali. Po wyjściu do chałup całej kadry, kociarstwo stawiło się na świetlicy, gdzie mowę powitalną pierdolnął Janek. No jakby co, prawie dziadek, a i szarża, bo kapral. Na początku kociarstwo o mało nie narobiło w gacie, oczekując konkretnego ścigania, o czym już mówiono im na szkolnej, a i słychać było, że na piętrach to kociarstwo jest właśnie witane bluzgiem należycie. A i tupot nóg świadczył o rozpoczętym już na innych kompaniach docieraniu kociarstwa. Zasady na rozpoznawczej były proste jak budowa młotka. Młody ma zapierdalać na rejonach, słuchać dziadków i nie kablować. Określono zasady, reguły, co im wolno, a czego nie wolno. W przeciwnym razie będą jebani w taki sam sposób, jak jebie się ich kumpli z poboru na innych kompaniach lub jak nas jebano. Mają zatem wybór. A teraz na korytarz i na dzień dobry profilaktycznie, po pięćdziesiąt pompek, następnie czołganie z pieśnią na ustach Zosieńki, tą i nazad. Potem biegiem do łaźni, gdzie mają piętnaście minut, aby sobie to wszystko w czaszkach konkretnie i należycie kurwa poukładać. Co ciekawe, młode bardzo szybko wybrali wśród siebie naczelnego kocura, który przemówił w ich imieniu, wyrażając pełną aprobatę dla naszych warunków i propozycji. Lucjan stwierdził, że o ile nasz plan traktowania się powiedzie, to no to rozpoznawczej to nikt w pułku już nie podskoczy, bo zgrana ekipa to kurwa mać jest niczym stado ogierów w galopie do najładniejszej w stadninie kobyły. Takich kurwa ludzi jak i ogierów to nikt już nie zatrzyma. No nikt. Czy była to dobra strategia? Czas miał to dopiero pokazać. Jednak już na pierwszy rzut oka było widać, że to całe uzupełnienie naszej kompanii składało się z równie pojebanych osobników, co i dotychczas.
Kociarstwo bardzo szybko doceniło warunki, jakie to na rozpoznawczej miało. Nie byli przecież ślepymi, którzy nie widzieli, jakich kumpli z poboru traktuje się na innych kompaniach. A i w pizdę na szkolnej też dostali. Głusi też nie byli i słyszeli od swoich kumpli o różnych akcjach w stosunku do młodych i jakich na kompaniach jebano. Bardzo szybko załapali, kto tu rządzi i czego od nich się wymaga, a my, no pomaleńku, szykowaliśmy się do urlopów. Parę dni po przysiędze pojechałem do chałupy na tydzień. No mimo, że urlopu miałem więcej, bo doszło za krew i dodatkowego, to dobrze, że nie brałem wszystkiego, co miałem, gdyż po przyjeździe do chałupy okazało się, że M O N wymiótł prawie całą naszą ekipę. Nawet kurwa nie było się z kim konkretnie gorzały napić. Pustki, jakie zapanowały w cywilu, to niczym kurwa epidemia jakiejś dżumy czy innego tam zbiorowego kataru dupy. Aby się zdrowo i patriotycznie nachukać, no to chciał, nie chciał, musiałem odbyć podróż do Irka, gdzie nie trzeźwieliśmy przez dwie doby i to bez obecności anakond w czasie picia. Poznałem tam też osobiście zmorę Heńka, czyli kota Leona. Co ciekawe, Irek zademonstrował mi zdolności kocura w pozbywaniu się w ekspresowym tempie z chałupy miejscowego proboszcza, a chodzącego po kolędzie i wyciągającego od ludzi kasiorę. Lata temu, podczas kolendy, Irek zasugerował wielebnemu, że w każdym kocie to siedzi szatan. Ksiądz z niedowierzaniem odnosił się do takiego stwierdzenia, na co Irek zaproponował mu demonstrację szatana w kociej skórze. Zapytał bowiem, czy szatan boi się święconej wody. Na co wielebny odparł zgodnie ze swoją wiedzą, że szatan to na samą myśl o skropieniu wodą święconą dostaje, no może nie tak to powiedział, ale ponoć dostaje szatan pierdolca. No i Irek zamknął drzwi pokoju gościnnego, wziął kropidło do ręki i umoczył w talerzu ze święconą wodą, po czym zamachnął się w stronę Leona, no a Leon, no dosłownie dostał pierdolca. Skoczył z pieca na żyrandol, z żyrandola na regał, z regału księdzu na łepetynę, zrzucając mu tą jego kurwa czapkę z tym pomponem, po czym zapierdalał po pokoju jak jakaś kurwa elektryczna błyskawica. No i drąc ryja, jakby go ktoś właśnie ze skóry miał obdzierać. Irek otworzył drzwi do kuchni, a kot wyjebał na dwór przez okno i to razem z szybą. Wielebnemu to aż kurwa odebrało mowę, tak był zdziwiony. Darł się, że chałupa opętana i o mało nie wywracając dwóch zasrańców, którzy z nim w charakterze ministrantów przyszli, biegiem spierdolił z chałupy. I co ciekawe, jeszcze goniony do furtki przez te stado kundli Irka. No bo te jego kundle to nie lubiły za bardzo, jak ktoś po podwórku biegiem zapierdala. No i na widok wielebnego to z kojca się wydostały.
No i od tamtej pory to po kolędzie to już do nich nie zachodził. Morałów im nie pierdolił, łapy po kasę nie wyciągał, a i do spiżarni też im nie zaglądał. No i nie kazał na plebanię dobroci tam zgromadzonej targać. A wybredny skurwiel był i ze spiżarni byle czego to nie kazał sobie przynosić. A co było naprawdę z Leonem? Oczywiście, że Leon w sobie żadnego szatana nie miał. Za to miał kocur bardzo dobrą pamięć. Jako że zarówno Irka, jak i jego ojca to miejscowy ksiądz konkretnie od lat wkurwiał, no to Irek Leona od maleńkiego już do wizyty księdza w przyszłości przysposabiał. A jak wyglądało to przygotowanie Leona do wizyty wielebnego w chałupie Irka? O, zaiste tresurę kota Irek miał opanowaną do perfekcji. Albowiem...